Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Cezar. Dzisiaj robimy test gum z dzieciństwa wielu osób. Proszę zobaczyć. Wiele osób nie wie teraz, młodzież nie wie, jak się je otwiera. My wiemy. Ale teraz najnowsza tradycja na kanale. Suchar co każdy odcinek. Co mówi kabel do kabla? Jesteśmy w kontakcie. A więc przed testem chciałbym jeszcze Was zaprosić do zasubskrybowania naszego kanału, do zaobserwowania naszego Instagrama, który będzie gdzieś tutaj. To idealnie się nadaje na taką pokazywaczkę. I do dołączenia do grupy na Facebooku Admirał Cezar. Gdzieś tutaj się pojawi, mam nadzieję, że dobrze pokazuję. A więc otwieramy. O, proszę bardzo, niebieska guma. Borówkowy smak. Za złotówkę to jest jakość, panowie i panie. Chłopcy i dziewczęta. Damen und Herren. Kinder. Będę mówił teraz w wszystkich językach. Naprawdę pyszna. To jest polska jakość. To jest polskie cudo. To powinno być na całym świecie rozprzestrzenione. To jest pyszne. To jest soczyste. Słodziutkie. Mogę to tylko polecić. Więc wszystkie młode pokolenia, które nigdy tego nie jadły, zapraszam do spróbowania. Poleciłem to ja, Admirał Cezar. I przypominam o zasubskrybowaniu kanału, dołączeniu do grupy na Facebooku i do zaobserwowania Instagrama Admirał Cezar. Dziękuję, byłem ja, Admirał Cezar.